Witajcie, przyjaciele. Ja jestem na wypadzie. Właśnie dojechałem na miejsce, ale nie będę mówił, co będę robił. Zobaczycie na miejscu. Czy to będzie wykrywać, czy inne rzeczy. Sorry. Zobaczycie, jak już będę na miejscu, jak już się rozwinę i tego, to wtedy zobaczycie, co będę dzisiaj robił. No, dojechałem, nie przedłużam, lecę. Zapraszam do oglądania. Widzimy się na miejscu, elo. Patrzcie, chyba piorun strzelił w to drzewo, że tak wypaliło, albo ktoś podpalił i się wywaliło. W ogóle jest wywrotów pełno w lesie, tragedia. Puszunia w drodze na stanowisko. Jest puszunia. Bierzemy. Jestem na miejscu i nie wiem, czy się domyślacie. Pewnie myślicie, że będę wędkował, ale nie, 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 nie będę wędkował. Będę szukał rzeczy, które gubią wędkarze magnesem neodymowym. Będę chodził po takich stanowiskach wędkarskich i będę rzucał magnesem. Jest przymrozek i trochę ścięło mi z brzegu, ale magnes przejdzie. W ogóle mam też gumiaki dłuższe, żeby się nie ochlapać. To może sobie tutaj ścieżkę taką wyłamię trochę na linę. No. Tu mam magnesik z liną w wiadrze. Torbę na fanty i puszki i patrzcie, tu stał worek ze śmieciami. Nie wiem, czy to widać. O, ktoś zbiera te śmieci, ale w nim jest dużo puszek. Takich przepalonych z ogniska, ale to aluminium. Zabiorę je na koniec na pewno. Nie przedłużam, rozwijam magnes, lecę. Pierwsze miejsce okazało się czyściutkie, nic. Jednego kapsla wyjąłem. Czyściutko, wykonałem paręnaście rzutów, nie ma nic. Idę gdzie indziej. Jest pierwszy wędkarski fant. Haczyk. Widzicie? Jest haczyczek. Ja wam powiem, że ten mój magnes też jest słaby. Bo to nie jest jakiś magnes F coś tam z Mactoma czy z Odyńców. To jest zwykły magnes z AliExpress chyba bodajże. Ale nie o to chodzi, chodzi o zabawę. Co piesku? Pies na mnie szczeka.
Jest słabe. Ups. Jest kolejny przyczepek. Najlepsze jest to, że ludzie tutaj się kąpią z tego pomostu, skaczą. I to nogę rozetnie jak skurwisyn. Jest kolejny fant wędkarski. Z tym, że się rozleciał. Zakarmiaczka była. Była zakarmiaczka. Nie wiem, czy to widać. O, sprężyna. Kto wędkuje, to wie, co to jest zakarmiaczka. Ale się rozleciała cała. O. Zrobił się supeł. Powiem wam, że nie jest proste takie chodzenie z magnesem. Lina się plącze. <laughs> Fantów nie ma. Nie, nie chodzi o to.
Trzeba też mieć odpowiedni ten. Ja nawet nie mam dobrych rękawiczek. Te mi już namokły i zimno mi w łapy. Ale jeszcze chwilę porzucam. No dobra, nie będę pokazywał. Zmiana miejscówy. I sprawdzamy, co tu słychać. Pierwszy rzut. Hop. Poszedł magnes do wody. I jedziemy z temacikiem. Może coś tu będzie zgubione. Może nie będzie. Nie wiem. Koleżka płynie do mnie. Po chuj ty tu płyniesz? Nie mam chleba. Ludzie karmią, uczą. Tylko usłyszał pluski, już płynie. Zajebie ci zaraz tym <laughs> magnesem. Będziesz tu podpływał do mnie. Młode łabędzie karmione się uczą. Ja cię tu nie przyszedłem karmić, ja przyszedłem tu na magnes. Czorcie jeden. Kamieniste dno. Może jakieś zaczepy haczykowe były. Ktoś coś może. Pierwszy rzut. I się okaże, co tu jest. Gówno, nic nie ma. Czysty. Łączę się jak coś chytnę. Kolejna ta kapselek zardzewiały. I kolejne wieczko. To od razu do torby. Kapselek. Trop dalej. I wieczko jakieś. O kuźwa. Jakiegoś garka. Miały być wędkarskie rzeczy, a są kurwa śmieci po ludziach. Rękawiczek kapie. Dobrze jest. No, w końcu trafił się kolejny fanciur wędkarski. Haczyk. O, widzicie? Z ołowiem. Tu sobie dynda ołówek. Jest kolejny haczurek z ołowiem. I jakiś gwóźdź.
No. A ty zaś? Zaś tu przylazłeś? Blisko trzcinek. Może coś będzie. Wpadł taki fancior. Fajna blaszeczka z żyłką. Chyba a, przypon się komuś urwał. No, blaszka elegancka. Widać świeżynka. Fajna, fajna.
Taka sobie blaszeczka wpadła. Fajnie. Taka blaszeczka wpadła. O. Ja ogólnie nie łapię na blachy, wolę gumy, ewentualnie obrotówki, ale mój ojciec łapie na blachy. Będzie się cieszył. Powiem, masz łów do wiadra. Stoję sobie tu, nagrywam, rzucam. Nie wiem, czy to widzicie, ale tam leży guma. Ktoś zgubił i ona jest chyba bez haka, bez niczego. Tutaj dokładnie leży se gumeczka. Trochę jest rozerwana, ale będzie działać. No, ktoś zgubił. Fajnie, fajnie. Do wiadra. Parę tych fantów wpadło wędkarskich. Trafiły się kapselki. 3 sztuki. Patrzcie. Te wszystkie puchy, 6 sztuk, są z jednego miejsca, tak? Ktoś przyjeżdża tu i wędkuje, łapie na kukurydzę. I wypierdoli puszki i tyle, i zadowolony. Kurwa. Ja sam wędkuję, ale zabieram się gdzie są. Przyniosłeś pełne, wynieś puste, jest lżej. Pierdziele. To za... Jezus. Brak słów. Patrzcie, jaka się zrobiła pogódka. Słoneczko świeci i cieplutko się zrobiło. Fajnie, pięknie. Wiedział, że tak będzie, bo rano było pochmurno, padał deszcz. Wiedział, że tak będzie, to by jechał na wykrywacz, nie na magnes, ale mówię, rozpada się, jadę na magnes. A tu o, jak pięknie. Słoneczko daje, że aż miło. To był ostatni rzut i jest ostatni wędkarski fant. Tu go będzie widać, czy nie będzie go widać? O, haczyczek. Jeszcze jeden haczyczek się trafił. Nie ma za dużo fancików, no ale misja wykonana. Miały być jakieś fanty wędkarskie, parę jest. Porzucałem. Całą puchę nazbierałem. Całą tą torbę puch. Dobrze jest. Widzimy się w piwnicy. Jestem już w domu. W piwnicy. No i co? I zaraz nagram podsumowanie. Pokażę wam. Tu już sobie przygotowałem. Padło tyle. Wiadro oczywiście sterowane. Padło Kilogram puszek i 35 gram po 4,50, czyli 4,66. Pyk. Puszeczki. Jak wracałem, ja wam tego nie pokazałem, ale jak wracałem, to znalazłem trochę aluminium, listwy, jakiś dezodorant, takie coś. Listwy znalazłem przy parkingu, tam gdzie miałem auto, ktoś wyrzucił. One są też aluminiowe. To jest 385 gram. To jest aluminium mix, czyli 5,50, czyli 2,12, czyli mam już 6,78. 6,78, 6,78. Teraz musiałbym ten minus usunąć, czyli wyzerować złomik w postaci puszek po kukurydzy w większości. 3 kg 565 gram po złotóweczce, czyli 3 zł 57 groszy. Razem za wszystko 10,35, 10,35. Ciach. A, jeszcze troszkę miedzi wpadło. Kabelek i taki drucik. 0,30 grama po 33,99 groszy, czyli 11,34 plus dwie buteleczki po złotówce, czyli 13,34 bym zarobił za wszystko dzisiaj. Nie jest źle. Zawsze parę groszy do przodu. Tu dyszka, tam dyszka, tu parę groszy. No. Komu się podobało, wiecie co macie zrobić. I tyle. Do zaś. Elo.